Dziś dla Was nakręcę taki krótki filmik <laughs> z moich prób powtórzenia makijażu, który zrobiłam u Bogusi. Dobra, zaczynamy od serum Bioliq, które sobie niedawno zakupiłam w aptece. Nałożę je pod oczy. Dosyć szybko się wchłania, bez zapachu. Dziś mam pokaz, więc wykonam taki trochę, spróbuję przynajmniej wykonać trochę mocniejszy makijaż. Dobra. Zacznę tak, jak to robię ja. Pewnie oczywiście zostanę przez Was zhejtowana, bo, no bo pewnie to nie jest taki super profesjonalny makijaż, jakie robią dziewczyny. Dobra, zaczniemy od korektora. Nie, zaczniemy od bazy, którą sobie kupiłam z polecenia Anioła na Resorach. Jest to baza, co prawda <laughs> nie tą mi kazała kupić, no ale już mam i trudno. Jest to baza pod... Wyciskam na rękę. Baza pod pigment i pod yy, cienie. Nakładam na powiekę. Jest bezbarwna. Maluję się przy oknie, przy świetle dziennym, więc warunki są jakie są, innych nie mam. No ale spróbuję coś z tego tutaj stworzyć. Dobrze, teraz nałożę na całą powiekę bazę, nie bazę, tylko cień Secret, taki malutki, beżowy, żeby się dobrze wszystko potem rozprowadzało. Nałożę to takim pędzelkiem firmy Kawal, numer K osiemdziesiąt. Teraz nałożę korektor pod oczy. Korektor też y, po, z, zakupiony po namowie Anioła na Resorach. Jest to N Y X. Korektor o numerze zero sześć. Tak mi dobrała pani w drogerii, wierzę, że jest ok.
Dobra. Resztę wklepię gąbeczką. Makijaż będę wykonywać cieniami firmy Atelier Paris. Są to cienie w kolorze fioletu. No i zaczynamy. Zaczynam y, cieniem środkowym. Najpierw blenduję tutaj załamanie powieki. Robię to po mojemu, wiem, że nie jest to może prawidłowo, ale robię co mogę. Odgłosy, które w-, słyszycie w tle, to nadjeżdżające samochody do garażu, tak słychać niestety w moim bloku. Dobra, drugie oko. Filmik Wam pewnie troszkę przyspieszę, ale i tak się spieszę jak mogę, bo trochę późno się za to wzięłam, a muszę zaraz wyjść. Dobrze, teraz użyję następnego cienia z tej palety. Zmienię pędzelek. Oczywiście nie mogę znaleźć pędzelka. Nie mogłam go znaleźć, bo został przeze mnie umyty po drobnym opieprzu, jaki dostałam od anioła, że nie myję pędzli codziennie. Teraz je myję i w związku z tym co chwilę ich szukam, gdzie je pozostawiłam umyte do wyschnięcia. Ale jest mój ulubiony taki, dawno go bardzo temu kupiłam, bardzo, bardzo dawno w Sephorze. Jest to pędzelek numer dziewięć. Po prostu ma już dziesięć lat, ale go bardzo lubię. Do niego użyję ciemniejszego fioletu.
Użyję tutaj na załamanie powieki. Na razie tak delikatnie tylko, bo w sumie widzę, że jest to zły pędzelek, który wzięłam, no ale już dokończę. Dobra, nie będę się już tutaj dalej produkować. Teraz na całą powiekę wezmę taki ten cień, dwój, ten, a tym wykończę pod powieką.
Loteria trwa do końca roku. Poleca pan, żeby wziąć udział? No jak najbardziej. Jest pan przykładem tego, że można jadąc do pracy dostać nowy samochód. Gdzie warto zaangażować? Tylko na Orlenie. Reklama.
Ponieważ dziś ma być trochę mocniejszy ten makijaż, wykonam sobie jeszcze innym pędzelkiem, takim zbitym bardzo. Doklepię sobie tej bazy, którą kupiłam i nałożę taki bardzo, bardzo rozświetlający pyłek. Dlatego, że dziś robię makijaż na występ i fajnie jakby był jednak trochę z błyskiem i taki trochę konkretniejszy, bo taki bym pewnie zostawiła na co dzień, ale ten doklepię trochę bardziej. Czyli rozsmarowuję na ręce, teraz na pędzelku i nakładam na tam, gdzie chcę, żeby ten pyłek się zaraz pojawił. Takimi wklepującymi ruchami. Nie za dużo, nie za mało. Zobaczymy, czy będzie ok.
Tam gadasz, klub, co ja jestem, jakiś imprezowy zwierzak?
Od razu zrobię to na obie powieki.
Mam informację. Można na przykład wyskoczyć na film Men in Black International. Ten film, który jest połączeniem komedii i science fiction, między innymi o dwudziestej.
Kącik wykończę jeszcze innym cieniem, dlatego tutaj nie nakładam.
Dobra, i teraz zabieram się za ten pigment. Jaki jest firmy? Może wy dojrzycie, może wam to coś powie. Może znacie ten pyłek. W każdym razie jest on w kolorze, też nawet nie wiem jakim. No trudno, nieważne. Wysypuję go troszeczkę na nakrętkę i zabieram się za wklepanie go. Zrobię to pędzlem, pomimo że pewnie nie powinnam, ale zrobię to pędzlem. Albo nie, zrobię to lekko bardzo naślinionym wacikiem. Zobaczymy, czy da radę. No daje. Nie wiem, czy widzicie, ale już się tutaj blask trochę pojawił. To samo zrobię z drugim okiem. Nie wiem, czy widzicie, ale bardzo się powieka rozjaśniła, tak jak chciałam. Trochę błysku się jej nadało. Teraz doklepię troszeczkę czarnego cienia na kącik oka. Z delikatnym, bardzo delikatnym pyłkiem, ale praktycznie nie będzie go widać. Doklepię to takim pędzelkiem bardzo zbitym. Wiatr się zerwał, pomimo że jest bardzo, bardzo upalny dzień. Może przywieje jakiś deszczyk wreszcie. Widzicie, już trochę widać. Doklepuję takimi ruchami do wklepywania tylko.
Załamanie powieki. Dobra, teraz wrócę do pędzla od tego bardzo fioletowego cienia i jeszcze troszkę rozblenduję to. O, ale się wystraszyłam. O, zawał serca. Taki przewiew zrobiłam, że aż drzwi się zamknęły. Dobra. Dokładam trochę cienia i rozblendowuję. To samo z drugim okiem. Widzicie, trochę się intensywniej zaczęło robić, jak na moje możliwości. Trochę też chcę tutaj poprawić to przejście, które zrobiłam z tym pyłkiem, który nałożyłam. Pewnie też tak macie, że jedno oko Wam się maluje lepiej, a drugie gorzej. I nie wiem dlaczego, ale mi się maluje zawsze oko lewe lepiej, co jest w ogóle abstrakcyjne, bo jestem praworęczna. Ale zawsze ono lepiej wygląda. Nie wiem czemu. Może jakoś tu inaczej mi ten pędzelek się układa. Dobra, i teraz zacznę przechodzić do wyblendowania sobie górnej tutaj powieki. Użyję tego cienia pierwszego z tej palety. Jest on dość konkretnie też napigmentowany, to pewnie widzicie. No i rozetrzemy tutaj tą. Użyję też tego pierwszego cienia z tej firmy My Secret, żeby przejście tutaj jakoś tak delikatniej wyglądało. Drugie oko. Ten pędzelek jest podobno też dobry do blendowania. Jest on dużo, dużo większy, numer sześćdziesiąt też z marki Kawaii. Ale według mnie jakoś tak mi nie leży do ręki. Jest dla mnie za wielgaśny. Jakoś tak słabo. Dlatego to wszystko wykończę tak babcinym swoim sposobem, czyli taką najzwyklejszą szpachtułeczką. Mam już ją też ponad piętnaście lat pewnie, z, z Diora. Także naprawdę jest super. I nią jeszcze do, poprawię raz tą brew tutaj. Tak już bardziej precyzyjnie po mojemu.
Dla mnie jest już ok. Pewnie dla specjalisty nie, ale ja specjalistą nie jestem, więc zostawię na tym etapie. Teraz przejdę do yy, brwi. Brwi wykończę kredką z firmy Maybelline. Ona jest dwustronna, choć tej drugiej strony nie za bardzo ogarniam. Wykończę tutaj końcóweczkę, domalujemy troszeczkę. I resztę wykończę takimi cieniami do brwi, które posiadam. Cienie są z firmy Kobo. I dzisiaj wykończę tym najciemniejszym, dlatego że no na parkiet musi to być dobrze widoczne, a nie jakieś tam, wiecie, ecie pecie. Zrobię to takim pędzelkiem też bardzo zbitym, krótkim. No, mniej więcej jest równo. Tym wacikiem do ucha, do ucha, który wcześniej użyłam, trochę sobie poprawię górę, co tam mi nie wyszło, i boczki. Choć tragedii nie ma. No i wszystko utrwalę yy, żel, żelem do brwi marki Wibo. Kreskę taką króciutką, ale zrobię to dzisiaj kredką, nie, nie eyelinerem, tylko czarną kredką. Kredka, kredka nie wiadomo z jakiej firmy, bo się zatarła, ale z tego co pamiętam, wydaje mi się, że z, o dziwo z jakiegoś Avonu albo czegoś takiego. I domalujemy sobie taką króciutką kreskę. Dobra, kreska skończona, zostaje nam wytuszowanie rzęs. Tusz ten co zawsze, Princess z firmy Essence. Tradycyjna szczoteczka, ładnie pogrubiający, wydłużający. Dla mnie ok. Powtarzamy czynność.
Jak widzicie, tuszuję tylko górne, o, powiek, górne rzęsy. Nie cierpię mieć wytuszowanych dolnych. Nie cierpię też mieć pomalowanej dolnej powieki, bo po pierwsze strasznie szczypie mnie oko, po drugie zaraz się rozmarzę. I tak to będzie potem mega niestetycznie. Dobra, dołożę troszeczkę minimalnie korektora, dlatego że gdzieś tam poosypywało się i troszeczkę sobie go dołożę, naprawdę troszeczkę. Dobra, kochani, lepiej nie będzie. Teraz pod okiem dam sobie troszkę pudru. Choć już w tym wieku uwydatniam zmarszczki, no ale yy, Wibo Fixing. Nakładam na wieczko, posypuję, no i jadę pod okiem. Dobra, i teraz bardzo, bardzo delikatnie nałożę sobie jeszcze, ale to już naprawdę tyci, tyci. Choć tego też nie lubię, no ale mówię, dzisiaj jest występ, to się rządzi trochę innymi prawami. Nałożę sobie podkład dzisiaj wyjątkowo. Podkład będzie to yy, firmy Lovely. Nazywa się Nude. Ja jestem dość opalona, ale to jest kolor ok dla mnie. Wyciskam na rękę. Wyjątkowo zrobię to suchą szczotką, bo z lenistwa nie chce mi się jeść i się zmoczyć. No i punktowo nałożę sobie troszkę podkładu. Choć tysiącokrotnie lepiej by się to robiło na mokrej gąbeczce, ale no co zrobić, jak człowiek jest leniwy, to, to se musi zrobić na suchej. Trochę na szyję, ale nie dużo. Dobra, jest. I teraz y, wrócę jeszcze raz do położenia troszeczkę całego tego fixingu na całą twarz. Zmienię pędzel na większy i jedziemy. No i co tu jeszcze nam zostało? Damy minimalnie ilość naprawdę tyci tyci yy, rozświetlacza na kości. Ale naprawdę tyci tyci, bo ja też nie za bardzo lubię, jak to się tak błyszczy.
osiem milionów złotych w grze. Na przykład smartfon Huawei P trzydzieści Lite za tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt
Dobra. No to teraz skoczę jeszcze po jakąś szminkę zaraz, za chwilkę wrócę i będzie skończony mój makijaż. Dla mnie jest ok. A, no jeszcze bym zapomniała. Miałam na kącik oka nałożyć złoto i nałożę, jest to takie złoto też z firmy Kobo. I na wykończę, już jest piąta, ojej, wykończę kącik oka minimalnie tym złotem.
Zaprezentowali między innymi Jagoda Kret, Żelka, Natalia Zastępa.
No pech chce, że oczywiście nie mogę znaleźć tej szminki, chyba ją zgubiłam w ogóle gdzieś. Będzie to taka yy, szminka z, z Golden Rose, różowa. Ale ponieważ nie lubię takiego mocnego wykończenia, jak jest teraz, trochę ją przyćmię taką matową szminką z Miss Sporty. Yy, przyćmionej zdecydowanie lepiej się czuję. Tak wygląda mój skończony makijaż. Nie wiem, czy coś za wiele widzicie. E, ubrana jestem w takie wdzianko, które uszyła mi Justyna. Są to, jest to taka bluzeczka zapinana na zameczek tutaj, o. I to jest razem ze spodniami.